I ostatnim gołąbkiem, którego chciałbym zaprezentować, jest gołąbek o numerze 7917. Jest to późniejszy samczyk. Jego ojcem jest syn Toma, a matką gołębia, znaczy Toma, mówimy tu o gołębiu Rogera Engelena oczywiście, 136. A matką tego gołąbka jest ta samiczka tutaj na zdjęciu, 5031, która w kategorii A miała wynik 7,67 i to jest takie parowanie. Ta samiczka też wywodzi się, można powiedzieć, jest to córka Fetela, czyli mojego Latte Joe, czyli to jest wnuczka do tego pierwszego asa Belgii w sprincie w 2014 roku, a to już będzie prawnuk. A ojciec jest mój 780, syn Toma, który, można powiedzieć, rodzeństwo ojca tego gołębia zdobyło wiele, wiele czołowych nagród na gołębniku Rogera Engelena. Także zapraszam.